Bogini ogniska domowego. Hestia była boginią ogniska domowego, opiekunką domu i rodziny. W starożytnej Grecji ognisko domowe symbolizowało jedność rodziny i stanowiło miejsce skupienia dla kultu Hestii. Jedna z dwunastu olimpijskich bogiń. Hestia była jedną z dwunastu bogiń i bogów zamieszkujących Olimp. Mimo że nie uczestniczyła w wielu mitologicznych opowieściach, była czczona jako jedna z najważniejszych i najświętszych bogiń. Hestia na monetach. Wizerunek Hestii często pojawiał się na monetach, szczególnie w okresie hellenistycznym. To świadczy o jej znaczeniu jako bogini domu i rodziny, której czczono zarówno w życiu codziennym, jak i na poziomie społecznym. Odmowa pozostawienia Olimpu. W mitologii greckiej Hestia odrzuciła zaloty zarówno Apollina, jak i Posejdona, decydując się pozostać niezamężna. Z tego powodu, zgodnie z jednym z mitów, Zeus uhonorował ją, pozwalając jej zasiadać na Olimpie jako jednej z dwunastu olimpijczyków. Bogini gościnności. Hestia była także kojarzona z wartościami gościnności. Ognisko domowe było miejscem spotkań i wymiany między ludźmi, a Hestia była uważana za obecną podczas gościnnych przyjęć, gdzie dbała o harmonię i jedność. Hestia w sztuce. Hestia często była przedstawiana w sztuce starożytnej Grecji jako spokojna i poważna postać, trzymająca pochodnię lub gałązkę oliwną. Jej wizerunki odzwierciedlały spokój i stabilność. Hestia w poezji. Postać Hestii często pojawia się w poezji jako symbol bezpieczeństwa i stałości. Poeci często sięgają do mitologii greckiej, aby wyrazić uczucia spokoju i równowagi, które wiąże się z obecnością Hestii. Hestia jako wzór dla rodzin. Współczesne społeczeństwa również odnoszą się do postaci Hestii jako wzoru harmonii rodziny i domowego szczęścia. Idea dbałości o ognisko domowe i wartości z nią związane są nadal cenione. Ofiary dla Hestii. W starożytnej Grecji podczas posiłków pierwsza i ostatnia część ofiarowana bogom była zawsze składana Hestii jako symboliczny gest utrzymania spokoju i jedności w rodzinie. Uciszająca kłótnie, Hestia była czasem przedstawiana jako bogini, która pomagała w rozwiązywaniu konfliktów i kłótni wśród bogów Olimpu. Jej obecność miała przynosić spokój i harmonię.
Hestia jako patronka kolonii. W niektórych starożytnych koloniach greckich Hestia była czczona jako opiekunka miejsca. Mieszkańcy kolonii wznosili świątynię ku jej czci, aby uzyskać jej błogosławieństwo i ochronę dla swojej społeczności. Hestia a Igrzyska Olimpijskie. Na początku starożytnych Igrzysk Olimpijskich, odbywających się co cztery lata, płonące ognisko było symbolizowane jako obecność Hestii. Ognisko było podtrzymywane przez cały czas trwania igrzysk i było uważane za znak jedności i pokoju między greckimi miastami. Panienka Wieczysta. Hestia była jedną z trzech bogiń panienek wieczystych, obok Ateny i Artemidy. Oznaczało to, że zdecydowała się pozostać niezamężna i nie mieć potomstwa, poświęcając się opiece nad ogniskiem domowym. Napisz w komentarzu, która ciekawostka Cię najbardziej zaskoczyła i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.